Siema ludzie, dzisiaj jestem jakąś pszczołą i robimy jakieś królestwo pszczół. Czemu ja mam ogon na tym? I dzisiaj trzeba robić jakieś królestwo pszczół, czy co tam jest, ale najpierw to ja muszę zmienić ewidentnie skina, żeby mieć bardziej, usunąć ogon ze skina, ok? No bo co to tam jest? To nie może tak być. Czekajcie, bo ja muszę ogon znaleźć. No widzicie, to sobie będziemy zamiast grać, to szukać, gdzie jest ogon, żeby go usunąć. Nie ma ogona. Ja serio nie wiem, skąd ja ten ogon mam, do cholery. Dobra, trudno się mówi, to będę mieć ten ogon w łbie. A. Dobra. Już nie mam ogona. Wow, aż straciliście minutę tego filmu na jakieś ten. Czekajcie, bo sobie podgłośnię dźwięk trochę. I tak. Tu chodzi o to, wiem, że to może wygląda na upośledzone, ale ja w to dawno temu grałem z Kubem. No i to było nawet fajne <laughs> XD. Popatrzcie, tu trzeba tak rozwijać i do tamtego jajka. I wtedy trzeba robić tak, że się będzie miało... No kurde, zobaczcie. To wygląda ewidentnie sas, tak? Ale wiecie. Potem i się opłaca otwierać te jajka, bo wtedy wam się robią wasze niewolnicy. Znaczy pszczoły, które wam pomagają. Więc spoko. I tu wam piszę, za ile miodu macie. Bo patrzcie, tutaj jest ten napisane, ile macie tych kwiatków, no nie? Jak bierzecie te kwiatki, to idziecie tutaj i tutaj się przetwarza to, widzicie? I gra może wygląda naprawdę na upośledzoną, bo sam się zastanawiałem wtedy, co to jest. To mi pokazała moja siostra kiedyś, ale ja z Kubą się w to wciągliśmy wtedy i to mega. Tak żeśmy w to grali ten i dosłownie cały czas na topkę się gapiliśmy, czy jesteśmy najlepsi z serwera. I tu się robi tak, że tutaj jak już się rozbuduje mapę i w ogóle, to się potem odkrywa kolejny biom. Ogólnie gra naprawdę wygląda na upośledzoną, ale ja polecam.
Patrzcie to. I teraz mamy, o, widzicie jakąś tam pszczołę i tu są różne te rodzaje, one się losują, są różne procenty i widzicie, ona to zbiera i zaraz ona tam też będzie latała i ten. I przerabiała to, tylko coś jej się dzieje i się nie chce zbierać tego ewidentnie. Ale czasami mogą być denerwujące dość te pszczoły. Ja pamiętam, ja wtedy jeszcze nie wiedziałem dokładnie, za pierwszym razem jak w to grałem, to ja robiłem tak, że ja to rozwijałem tak całe, że ja to taką całą mapę dosłownie zrobiłem dopiero na końcu tam. Ale się tak jak coś nie opłaca. Ale ja sobie potem rozwinę na przykład te pierwsze mapy, żeby sobie expić tutaj ten, bo coraz to dalej, coraz to lepsza mapa, to coraz to drożej na tej mapie jest. Więc wiecie. Ja bym se tu rozwinął, żeby tu było więcej kwiatków. Jezu, jak ja w tą grę dawno nie grałem. Ja pamiętam, to jak ja tu z Kubim grałem, to to było chyba już z 2 lata temu. Albo rok. Będzie chyba rok jakoś. Na pewno w sumie ponad rok. Jakoś rok i ten. Bo widzicie, tu macie inny biom na przykład obok. No już widzicie, już to się tak coraz szybciej już się to tak rozwija. Ja już mam w ogóle prawie 1000 kwiatków, patrzcie to. Zaraz pójdziemy sobie przerobić to. O, jest 1000. Ale my se pozbieramy więcej. I po co tak od razu przerabiać niby? Jeszcze pszczoła niewolnik za nas to robi. Ja czasami stawałem na takie miejsce i se tak ekspiłem to, że na przykład oglądałem TikToka, tak stałem i za ten czas mi się tak naekspiło za każdym razem, jak tak z 10 minut temu. To jest taka gra, która może się nie wydaje na jakąś grę do awczenia, ale jest fajna do awczenia. I to jest też, o popatrzcie, i tutaj można sobie upgrade'ować na przykład to lub to i widzicie. Nie pamiętam, co to dokładnie robiło, tam piszę, ale mi się nie chce tego czytać. Ale my sobie to zupgrade'ujemy, bo pamiętam, że to się opłacało. Zróbmy sobie kolejnego niewolnika.
Dobra, trzeba zrobić tak, żeby ta mapa była trochę większa. Jak będziecie chcieli więcej filmów z tej gry, to możecie mi napisać. Jak coś, to sorry, że tak gadam, ale troszeczkę coś się tak tam. Nie umiem tego opisać. Oczy mnie bolą, mnie łzawią, no i w ogóle ten takie pierdoły i jakiś słaby taki. A właśnie. A jeżeli byście się pytali, czemu nie ma kolejnych filmów z serii o feriach, to widziałem tam parę komentarzy, że czemu serii nie ma i w ogóle. To dlatego, że pan Piotr się coś wymyślił, że jemu się nie chce nagrywać, a Oliwii totalnie nie ma w ogóle w chałupie. Ona jest naprawdę na feriach, więc XD. I to wygląda tak, że ona niby może z nami nagrywać, ale ona nie ma jakoś za bardzo dobrego internetu, więc by się nawet nie opłacało, bo by ją mogło wywalić podczas ferii. Bardziej, wiecie, w serii, ale o feriach, więc to w sumie to samo. Patrzę, to dwa kwiatki się równa jedno, dlatego się dostaje trochę mniej. Pamiętacie, jak przed chwilą mówiłem, że mam 1000 kwiatków i omegi? Mam 3000, a 1000 miodu, nawet 2000. Ej, dobra widzowie, to ja zrobię cięcie i ja pozbieram tak i sobie tu rozwinę tą mapę bardziej i zaraz do Was wracam. Dobra, już troszeczkę sobie pozbierałem tych kwiatków i troszeczkę tam w tamtą stronę rozwinąłem jak coś. No i mam już dwie pszczoły w ogóle, jeszcze mam taką niebieską i ona jest dość szybka, ona to szybko zbiera i nie ma czegoś takiego, że ma jakieś lagi mózgu, tak jak tamta, że się zatrzymuje i se stoi przez 5 godzin, tylko ona cały czas zbiera te kwiatki. O, jakaś inna tu jeszcze. Więc wiecie, chyba spoko. I tutaj już jesteśmy mega niedaleko tego. 555. No tu już się drogie robi, więc tutaj przy samej granicy już nie będę rozwijać jakoś mapy. Mapę to się rozwija tam. Pamiętajcie, zagrajcie w tą grę, bo może ją się tak ogląda średnio, ale na serio to się fajnie gra. To można godzinami grać normalnie. Ja z tego live'a zrobię kiedyś.
O, kolejna pszczoła. Se rozwijam, żeby kwiatki były. Tylko to jest nierealistyczne, że robicie coś takiego i się dosłownie ten kwiatek zmniejszył, tak jakby. Zupgrade'owałbym sobie to coś. Mamy trochę większego speeda niszczenia kwiatków teraz. Ale najlepsze jest upgrade'owanie miodu. Wtedy tutaj się dostaje ten, już mi się poprzypominało. A bardziej to ja przeczytałem troszeczkę poza cięciem, ale to bardziej poza nagraniem na cięciu, ale to mniejsza, nikt nie zauważy. Tamto to jest speed zbierania jakby ten, a tamto drugie to się więcej miodu dostaje. Bez kitu się więcej dostaje. Może nie jakoś bardzo dużo, ale ważne, że cokolwiek więcej się dostaje. Pamiętajcie też, albo jednak nie. A właśnie, jeszcze pamiętajcie o tym, że za niedługo możliwe, że będzie konkurs, ale o Robuxy, ale to musimy poczekać, bo ja sobie ten, bo mi się zbagowało konto. Ja miałem kupione Robuxy, ale wiecie, co ja zrobiłem? Wiecie, że Please Donate jeszcze zrobi coś takiego, że jak Please Donate dostaniecie Robuxy, bardziej Donate'a, to wam Please Donate bierze 70% Robuxów, jakie dostaliście. A ja sobie kupiłem dwie karty podarunkowe i musiałem stworzyć multikonto, z którego sobie dałem te Robuxy, no nie? I nie dość, że muszę czekać, aż to dostanę, bo mi pan Kubi powiedział, że będę musiał tak czekać około z miesiąc, bo przynajmniej on tyle musiał czekać. To nie dość, że to jeszcze dodatkowo właśnie nie dostanę tego wszystkiego, więc mi starczy na tą grupkę ewidentnie tylko. I właśnie muszę stworzyć tą grupkę, a na tej grupce dostaniecie Robuxy, ale to wiecie. Dlatego ten, ale wtedy to już mogę sobie kupywać, bo wtedy nawet jakby coś nie pykło, to na grupce sobie mogę dać. Ty patrzcie, gdzie ja jestem. O Boże, co ja zrobiłem. Dobra, robię cięcie, żeby mi się nie nudziło. Dobra, jestem tu już.
Patrzcie, jakie tam kwiatki są wielkie. To są takie jak drzewo, kurde. Tam się tego nie da kupić. Bardziej nie da się dać. Trochę, o. Następne upgrade'y. O, to będą na... O, to będzie speed dla tych, dla pszczół. Speed dla niewolników. Fajnie. Dobra, zaraz skończę z tymi niewolnikami, tylko mi się nudzi. Czemu jestem cały czas najgorszy z serweru? Bardzo mi się to nie podoba. Patrzcie, to ja jestem na szóstym miejscu. Jestem najgorszy z serwera. No, przynajmniej teraz na piątym jestem. Następny upgrade tego jest za 1000. Się zastanawiam, czy to wydać na te pola, czy na upgrade speeda. Znaczy na razie na to wydam, ale następny miód. Ja na to mówię pieniądze, ale teraz to tak, wiecie. O! Już jest mega blisko, więc robię cięcie teraz i sobie poekspię, ok? I widzowie, słuchajcie, chciałbym wam pokazać jeszcze fajną funkcję. Jak klikniecie tutaj, to wtedy wasze friendy, jakie będziecie mieli, mogą wam wchodzić na działkę i mogą zabierać kwiatki i mogą też wam rozwijać to. Więc to też jest fajne, ale dobra, robię cięcie, bo chcę poekspić. No słuchajcie, naekspiłem sobie tego, nie pytajcie, co to tutaj się zrobiło. I myślę, że będziemy mogli już iść to kupić. I ogólnie, że będzie nowa mapa, tylko że jeszcze to dam. Można zrobić upgrade'a następnego, ale nie wiem, czy się opłaca. Teraz. Jak będę mieć nową mapę, to zrobię. Aha, właśnie, a nowa mapa to jest cel na dzisiejszy odcinek. Jak już będę mieć nową mapę, to kończę ten odcinek.
O Boże, posrało ich, jaka inflacja w tym kraju jest. 3000 chcą za to coś. Jeszcze za jajko pewnie muszę zapłacić. No tak jak myślałem. Takie inflacje w tym kraju są. Dobra, ja się zastanawiam, czy ja tutaj w ogóle teraz ten... Chyba robię w sumie cięcie. Bo ja jestem jak coś głupi, ja myślałem, że jest cięcie i se tak latam, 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 a tu jest nagrywanie włączone, więc XD. Dobra, chyba mnie teraz stać na to jajko, co jest najlepsze właśnie. A nawet jak mnie nie stać, to już niewolnicy uzbierają. Za ten czas, jak ja tam dolecę. O, stać mnie. Więc będzie koniec odcineczka niestety. Ale pamiętajcie, jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, no bo lecimy po 10 tysięcy. Na 10 tysięcy pokazuję twarz. A? O nie, na to się wydało połowę. Więc nie będzie końca odcineczka jeszcze. Bo połowę, ja głupi, że połowę przez przypadek wydał na rzecz obok. Więc dobra, to sobie poczekacie. Robię cięcie. Dobra, mam z powrotem hajsiwo i teraz naprawdę. Już mi starczy, już nie popełnię tego błędu jeszcze raz i pamiętajcie teraz już naprawdę o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji. Jeżeli wam się oczywiście nie podobało, to nie zostawiajcie łapki w górę, ale jak wam się nie podobało, to na pewno nie wytrwaliście do tego momentu. I dobra. Znowu na coś obok wydałem. Zdajecie sobie z tego sprawę? Pff, widzicie to? O, niewolnicy zarobili. O, portal się otworzył. Widzicie, wybieramy sobie nowy świat i mamy nowy świat. I można sobie rozwijać. Tak, tamten. Teraz mamy pustynię i popatrzcie, tutaj są inne kwiatki. Mogą być lepsze pszczoły. O, akurat mi się miód trafił. Już mam więcej miodu, ale pamiętajcie. Tutaj sobie rozwinę troszeczkę. I jak mi braknie hajsiwka, to będzie koniec.
Dobra, widzowie. No to już naprawdę koniec odcinka. Jeżeli wam się to podobało, to zostawcie tą łapkę w górę, proszę. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!